Witam, dzisiaj chciałem Wam pokazać żagiew zimową. Teraz się zaczyna pojawiać. Jest listopad. I do wiosny będziemy ją spotykać na takich martwych kawałkach drewna. Tu akurat przeważnie na kawałkach drewna liściastego, ale na iglastym też może się pojawiać. Ja Wam tu pokazuję chyba liściaste, bo akurat na skraju lasu liściastego. To bardzo, nie wiem, to drewno jest dosyć już w rozkładzie. Grzybek ma pory, jak widzicie, białe. I kapelusz w kolorze takim kasztanowym, ciemnym. Jest taki szorstki, nie jest połyskliwy, jest szorstki. Te grzybki jak są malutkie, to mogą mieć kolor szary, lekko szarawy, ale z czasem ciemnieją, jak dojrzewają. Tu akurat widzicie już takie w miarę dojrzałe owocniki. Akurat tą żagiewkę obserwowałem już dłuższy czas, więc wiem, jaka była malutka, jaki miała kolor. A tak wyglądają owocniki. Widzicie, jak ona tutaj ładnie wyrasta. Wyrasta nam z tego kawałka drewna. Jest grzybkiem niejadalnym, bo jest bardzo twardy, jest tak łykowaty, że naprawdę ciężko go urwać trzon na przykład od kapelusza, jest bardzo ciężko. Jest praktycznie, o, widzicie, z całej siły próbuję, ale się nie da, jest tak twardy. Także żagiew zimowa jest ładna, pięknie wyglądająca, z porami, jak jakiś grzybek typu koźlarz mniej więcej, a to jest grzybek niejadalny, jest tak twardy. Tutaj widzicie, chciałem Wam pokazać, zrobić zdjęcie. One będą często spotykane, możecie obserwować różne takie stare kawałki drewna, więc pewnie traficie bez problemu. Jeszcze są <clears throat> inne żagwie bardzo podobne. Żagiew orzęsiona na przykład. Jest jaśniejsza, z drobniejszymi porami, mniejsze takie, że prawie ich nie widać. Coś jak u żagwi brunatnej. I no i jaśniejsza jest. No nic, będę kończył. Pozdrawiam.